Cześć, tutaj znowu ja, na już trochę dobrze znanej wam postaci, której dawno już nie nagrywałem, ponieważ zawiesiłem projekt strzelecstrzała, że tak powiem, <laughs> śmiesznie, no, albo i nie śmiesznie, ponieważ co, zacząłem grać sobie na Heredurze, ponieważ najzwyczajniej w świecie znudziła mi się ta gra, a z PR-em pomyśleliśmy, że jakoś tak ciekawie byłoby zacząć od początku. Nie logowałem się nawet na tej postaci już, ojej, od nie wiadomo jak dawna. I robimy sobie tam nowe postacie na właśnie Heredurze i tam. Jeżeli chodzi o ogólne nagrywanie Drakensanga, że tak powiem może, to będę nagrywał, tylko że z Heredura, dlatego że z Grimmaga nie chce mi się nagrywać, nie ma nic do nagrywania. Nie wiem, no mógłbym maksować jeszcze tą postać, jak tam niektórzy narzekali, że o, nie masz na przykład takiej, nie wiem, o, amuletu na przykład, nie? Że taki hełm mam, taką broń mam, ozdobę mam, tylko jeszcze nie przełożoną. O, nawet nie mam 5 kamyków, o, nawet nie jest jeden ulepszony. No właśnie, no. Mam tutaj stare itemy, na przykład płaszcza się już nie używa tego, pierścionka się tego już nie używa, ozdoby niektórzy już nie używają. Dużo się rzeczy już z tego nie używa. Więc builda też nie chce mi się przebudowywać, mimo że mógłbym. Sprawa tylko, że mroczne mi się tam nie przeniosą. Więc tak, no. A tam mam tak, bym mógł nagrywać znowu craftingi, znowu jakieś poradniki na szybko, znowu kody promocyjne mógłbym wrzucać, bo niektórzy nie mają po prostu Discorda, nie chce im się patrzeć, albo nie chce im się zaśmiecać telefonu apkami. Nie wiem, po prostu lubią sobie kliknąć na YouTube'a, patrzą i jest kod i se wpisują, nie wiem. Byli tacy pewnie ludzie, skoro miałem na tym wyświetlenia, nie? Bo raczej wątpię, że ktoś nawet jak mnie ogląda, to wbija, żeby tu kod zobaczyć, jak sobie już go wpisał, nie? Sobie, przepraszam. I no cóż, no, ze Strzelca raczej nie będzie żadnych filmów, raczej chyba, że coś jeszcze mi się zachce, albo wrócę na Grimmaga kiedyś, co pewnie będzie, ale kiedy to nie wiem. Ale żeby jeszcze Drakensanga zobaczyć na tym kanale, to mi się wydaje, że po prostu sobie jakieś ruskie spamy. Po prostu sobie no na Heredurze pogram, żeby móc czego ponagrywać. Mam już tam 46 poziom, idzie całkiem nieźle. Nie wiem, niedługo może wbiję 5.5, jak wbiję 5.5, to może pojawią się już jakieś pierwsze materiały z craftu, z przenoszenia, z postępu może, o właśnie. Zobaczymy sobie, jak mi tam postęp będzie szedł. A tutaj co? No, takie mam sobie staty. To są staty sprzed pół roku, nic się nie zmieniło. Kryta nie mam, o Jezu, nie mam. Dlatego, że nie mam jeszcze ozdoby przeniesionej. A mam, jakbym przeniósł ozdobę, miałbym 80 i gdybym ulepszył te kamyki.
Tak speedy wyciągam sobie większe na bufie. Życia mam mało przez ten pierścionek stary. Odporności nie są złe w sumie, zbroja nie jest zła. No 75 na Inferno 4 to akurat zbroja jest fajna i odporności w miarę. Szkody wystarczające jeszcze, mimo pół roku przerwy. No jedynie to życie trochę boli, tak powiem, żebym powiedział. Tak najbardziej to życie chyba bo rzuca się w oczy, bo jak tak patrzyłem sobie na tych łuczników teraz, to tak no nawet gorsi ode mnie mają więcej życia, więc wiecie, no jedynie życie może mam mało. No co prawda na buffie latam, mam te 130k, ale no to tak czy siak trochę mało. No. No więc jeżeli ktoś jeszcze ma jakieś pomysły, co można by nagrać, czy coś, ewentualnie jeżeli będą jakieś w sumie trudne eventy, na którym nie dam rady zrobić na tamtym koncie jeszcze, a będzie na przykład będę chciał sobie je zobaczyć, mógłbym je sobie zrobić tutaj. Tylko że no, tutaj na pewno nie będę farmił cały czas tego eventu, bo mi się nie chce. Mi się wydaje, że tam już będę się skupił na tamtym koncie. Tak jeszcze patrzę, co ja tu mógłbym jeszcze wymienić, co ewentualnie... Nie wiem, a płaszcz teraz chyba można już na 8 podnieść. Mi się wydawało. No i powymieniać te rzeczy. No a tak to w sumie nic ciekawego stąd nie ma. Mroczne to już mam. O Jezu, w ogóle w końcu może przestaną się pojawiać pytania, skąd mam tyle mrocznych, no. Pamiętacie tych trzech panów tutaj? No to większość to jeszcze z nich zostało, nie? Miałem jeszcze więcej tych mrocznych, ale już powydawałem na głupoty i powoli mi już topnieją te mroczne. Zgaduję, że jakbym grał, to już bym nie miał tych mrocznych, ponieważ tych trzech panów już nie ma. A kiedyś jak się miało wszystko złote, jak jeszcze nie było platyn, to no <clears throat> wszystko się ładowało do tych. Już nie chciało się maksów szukać. No, jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś bardziej szczegółowe pytania, to niech pisze, ja chętnie odpowiem, ponieważ tak to nie wiem nawet co powiedzieć. Powiedzcie mi, co byście chcieli zobaczyć w takim Heredurze jak początkowej postaci, w sensie jak robię. Czy chcielibyście wszystko widzieć mój progres, czy jakieś, nie wiem, pojedyncze rzeczy, czy coś? Sam w sumie nie wiem, jak to jeszcze będzie wyglądać, pewnie coś mi jeszcze PR doradzi. On to zawsze ma wizję na to wszystko, on jakoś, no zawsze miał ciekawe pomysły do nagrywania. A na razie to się żegnam. Cześć.